Witajcie kochani. Zanim przejdziemy do przeglądu, to chciałabym Wam pokazać, ponieważ tutaj mam już teraz jagody, a zaraz będą nasiona. Wow. E, moje Anthurium clarinervium właśnie, jak widać, dojrzały już te jagody. I już stwierdziłam, że to już jest, to jest wystarczający, o, to już takie zasuszone nawet, e, już jest wystarczający czas, żeby zebrać, że nadszedł czas, żeby zebrać te jagody i wyciągnąć nasiona ze środka. O, jak widać, poszło ładnie i zgrabnie i szybciutko. E, ono było zapylane w maju, no trochę poczekałam na, na nie. Tak wygląda matecznik, który jakby, matecznik, mama, która tutaj jest na parapecie, tutaj w ogóle do, na samym końcu wypuściła sobie już nowego liścia. Jest dość sporym antkiem, dość sporo ma tych liści, jak widać. Zaraz obetnę, obetnę ten kikut, bo tutaj, no tutaj są, jak widać, jaka ilość um, była zapylona, jak, którą się udało zapylić. No, długo czekałam na ciebie, długo. Dobra, muszę obciąć. To już sobie jedno wyciągnęłam. Z kolejne. Naciskam po prostu lekko, żeby jakby wycisnąć nasiono ze środka. Ja je dam do mchu. Zaraz sobie przygotuję pojemniczek z mchem. Lekko je przemyję pod chyba bieżącą wodą. Nie będę ich moczyć. Chyba. Zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie w praniu. No, kilka ich jest. To mnie tak martwi. Jest takie szkliste i zdeformowane jakby. Nie wiem, czy coś mu dolega. Chyba jakiś taki nieudolny był. E, więc teraz biorę miseczkę, przepłukam je trochę wodą i potem dam je do mchu. Zaraz się widzimy. Cześć kochani i co? Jedziemy z tym przeglądem w nowej witrynie. I na pierwszy rzut mamy Kos Papi. To jest ten podłużny, więc on no coraz dłuższe te liście robi. Kolor jest nieziemski oczywiście. Tu macie tego drugiego. Ten, ten bardziej okrągły, on jest bardziej też zielony. Tutaj nie, jakby nie ma nic, nic nawet w nerwach, nawet tej kropeczki kosowej, nic kompletnie nie ma. Ale no bardziej okrągły jest. No to też jest kos z, czy Hu i X Papi. Tam mamy według mnie takie Forgetti po prostu silver, ale to nie jest Forgetti silver, tylko to jest tam red stem, bla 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 bla.
Co my tu mamy? Co my tu mamy za malucha? A, Papi Blue. No właśnie, ja go przeniosłam wow, do tej witryny i myślę, żeby go oddalić troszkę od lampy, żeby on może, może będzie troszkę ciemniejszy, bo tak średnio to wygląda na razie. Tam jest Chamberlani X z tyłu. No przepiękny jest ten antek. Nowy liść, troszkę większy. Tu mamy Magnificum Silver. Tu mamy Deltę, która rozwinęła do końca nowy liść. Przepiękna jest. Przepiękna. Cudowna. Rozumiem zachwyt nad, nad nią. Welwetowa hybryda. Bardzo ładna. Osobiście bardzo lubię ją, bardzo mi się podoba ten kształt liści. Magnificum Sandona jest jeden, z, o, jeden też z moich y, takich ulubieńców. Bardzo ładnie to wygląda. Nie wiem, czy będzie widać te różowe nerwy. Widać, widać. No jest, jest, jest sztos. Ten, to chyba po tym oprysku z mydła potasowego takie mają lekkie zacieki. Radicans, który o, w końcu zrobił liść. Ale on chyba, coś tu jest z nawożeniem nie tak, takie żółte robi te liście. W sensie tam liście żółkły mu. I teraz nie wiem, czy on właśnie głodny, czy on właśnie jest za bardzo najedzony. Tam mamy Green Mamba Forgetti Dark i ona całkiem ładnie wygląda. Całkiem ładny jest ten liść. Czekam, niestety tutaj troszkę um, ucierpiał, ale no jest fajna. Jest fajna. No i tutaj też Chamberlani X, tylko ta, dru ta druga siewka, czy ta druga, druga sztuka. No ona w porównaniu do tamtej, no jest, jest inna. Ciekawe, co tu było tym X-em. Dobra, teraz już mam, mam mój poziom, w sensie już, bo tam, tam muszę trzymać ręce do góry, jak nagrywam, a tutaj mogę sobie trzymać niżej. Proszę bardzo, wzięłam się za przesadzanie, bo on miał strasznie dużo korzeni. Oddzieliłam go od takiego, to jest Luxurians, oddzieliłam go od jakby mat, matczyny, no takiego pieńka. Wiecie co? Myślałam, że będzie tych korzeni mniej i oczywiście okazało się, że co, że musiałam go wrzucić w taką już turbo. O, nawet widać, tak bardzo go przesadziłam, że tutaj na dole mam mnóstwo i tak korzeni, bo to jest tak jakby, no na teraz dosłownie ta, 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 ta osłonka i to jest takie też prowizorycznie zrobione w za małą osłonkę, więc to jest naprawdę tylko tymczasowe rozwiązanie, bo to nie wygląda dobrze i na pewno nie jest dobre dla niego. Tutaj mamy Poczekajcie, co tu mamy? A Green Soul, ok. To jest Green Soul. Jest przepiękna. Przepiękna. Jeszcze jest młodziutki, jeszcze rośnie. Jeszcze rośnie. Tam mamy Magnis Besa. Grzybowe się zrobiły dość mocno liście i został mu ten jeden, ten najnowszy, resztę mu obcięłam. W ogóle to też wymaga, to Green Soul też wymaga pocięcia, bo już jest tutaj zbyt wiele. Um, no, ciężko nawet go musiał utrzymać w podłożu. Tam się w dalszym ciągu korzenia A O S Crystal. Nawet nie zaglądam tam. Niech się dzieje wola nieba. To tam się ma podzieć, to się podzieje. Tu jest ten <laughs> Luxurians Magnificum. Śliczny. Jest śliczny. Według mnie jest przepiękny i on tak. Proszę bardzo. Idzie kolejny liść. Ciekawy jaki będzie. No przepiękny jest ten antek. Przepiękny. To jest moje nowe właśnie też besę. Besy, besy, besy. Przepiękne. Ja wszystkie, wszystkie już teraz są przepiękne, wszystkie są moje ulubione, ukochane, bo mam idealnie teraz roślinki te tylko, które bym chciała mieć, z wyjątkiem dubli, które no niestety no są. No są. Jeżeli chodzi w ogóle o w tej witrynie warunki, dwadzieścia trzy, siedem, sześćdziesiąt procent, ale to dlatego, że jest otworzona już chwilkę, więc dlatego taka jest, a nie inna wilgotność. Ogólnie wilgotność utrzymuje się na siedemdziesięciu pięciu procentach. Jeżeli chodzi o temperaturę, mniej więcej jest tyle. W nocy nawet Wam nie powiem, ile jest. Troszkę spada, ale bardzo mocno ta witryna trzyma mi ciepło, więc jest super. Ok. E, Idźmy dalej. Tam mówiłam, tam mówiłam, co tam jest z tyłu. Tam też coś nowego. Wszędzie idą nowe liście. No tak, tam tutaj idzie nowy liść, a to jest Fort Sherman. No. Całkiem ładny antek, całkiem ładny antek. A tu mówiłam, że co jest? Aha, tu jest drugi Fort Sherman. A, okej, dobra, bo ja postawiłam obok siebie, nie tak jak z kosy i papi. I tutaj też idzie nowy listek, także wow. Tu był tu, tu mamy tu, a tu jest Papi X moje. Zobaczcie, jakie fajne. Wydaje mi się, że jest całkiem fajne. Um, tutaj widzę, że zaczynają się łączyć łóżka, więc chyba to jest to Sporgetti. Całkiem fajne. Bardzo ładny i dość już jest spory. Au. Tu jest takie troszkę zaskoczenie. E, ucięłam baloanum. Ono miało takie dwa powietrzne tylko um, korzenie i po prostu je ucięłam. Tam jest e, kikut reszty. Kikut, no zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Po prostu ucięłam, włożyłam doniczkę i a rób co chcesz. Bo, bo naprawdę już tak, taki krzak się z tego zrobił brzydki, że już nie chciałam na to patrzeć, żeby było jakby w innej formie. No to jest to do, nieszczęsne doriaki, które jakby próbowały wypuścić liście, ale widzę, że on się tam nie rozwija, więc, więc tak to wygląda.
Ale piękno jest. Wow. Dobra, idźmy na dół. Um, Portilla Dreams. Jest jeden liść, reszty nie ma. Jak na razie się nic nie dzieje. Luxurians Radicans, czy tam Radicans Luxurians, też jest cisza. Krystaliną z pięknymi, y, dziwnymi różowymi przebarwieniami też jest cisza. E, regale. Są naprawdę potężne te liście już. Fajne, fajne. Um, regale. Coś tam, coś robi. Coś tam chce zrobić ze sobą, ewidentnie. O, nie będzie widać. O. Coś tam jest, jakiś kikut, ale on już jest dłuższy czas. Zobaczymy, co dalej. Weichi, cisza. O, też jakie widzicie, jakie są zacieki. O, i tu jest piękność Puppy Blue. Przepiękny antek. Przepiękny taki, taki kolejny ulubieniec dla odmiany, nie? Um, Pterodactyl Clarinervium. W dalszym ciągu nie wiem, co się dzieje. Przesadziłam go, znaczy sprawdzałam korzenie, tam są jakieś dwa kikutki, ale to już te dwa kikutki to chyba są już z pół roku. No i baloanum, który po, po prostu ucięłam. Gdzie ono jest? Gdzie to jest to ucięte? Tu. Tak wzięłam i ucięłam. Po prostu. Tam jakiś śluz się wytworzył. Um, nie wiem, coś tam z tego... Ale wiecie co, naprawdę nie, nie przejmuję się już tym tak aż bardzo. Niech ono co robi, co chce, bo to jest tak naprawdę taki krzaczor. Chociaż pewnie dużo osób mi zarzuciło, dlaczego tak potraktowałaś go? No, bo, bo, bo mogłam. Potraktowałam go, bo już mi tak działał na nerwy, że no, uwielbiam tą witrynę. Jest, jest przepięknie zrobiona, przepięknie ten kolor i w ogóle wszystko przepięknie. <laughs> Jest taki samozachwyt mam, samozachwyt, samo witryno zachwyt mam, że wow. No, uwielbiam, uwielbiam. Piękne są. Skaczemy do kolejnej, bo tam się trochę dużo zmieniło. Tada! Tu jest na razie jeden wielki, um, jakby to powiedzieć, miszmasz. Bo tu jest na przykład Silver Blush bodajże, jak dobrze pamiętam, który jakiegoś tutaj kikuta wypuścił, no niech mu będzie. W ogóle taka mała, prędzej taka duża mi się wydawała ta witryna, teraz taka malutka. No to jest ta ructa czarna z Ikei, jakby kto pytał. O, tutaj w ogóle temperatura, wilgotność prawie żadna, bo trochę była też uchylona, ale no prawie dwadzieścia pięć i cztery stopnie. Zaraz o tym, znaczy to już pewnie się domyślacie, bo chyba to było pierwsze, chciałam tak przynajmniej taki mam plan wrzucić, najpierw wam pokazać, uu, co mi się tu stało, e, jak, jak to wyglądało pozyskiwanie tych nasion i właśnie muszę troszkę, troszkę je otworzyć, bo wydaje mi się, że tam zbyt duża jest wilgotność. I one tam są. Właśnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, chyba dwanaście nasion widzę. Jedno takie, wow. No, otwieraj się. Jedno takie ułomne. Dobra, trochę uchylę, niech troszkę poddychają. A my idziemy dalej. Forgetti. O, to jest roślina, z której nie jestem zadowolona i chyba nie chcę jej mieć więcej, dłużej. Mm, także hmm. Tutaj są te moje siewki z krystala.
Z tamtego, który obecnie ma jednego liścia, tak bardzo um, to zapylenie i to utrzymanie kwiatostanu, owocostanu po prostu tak wyczerpało roślinę, że ma jeden liść obecnie. Chociaż też moje zaniedbanie, uznajmy to, tak? Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że to trzeba tak bardziej y, pochylić nad tą roślinką, która produkuje te nasionka. No niestety, teraz już wiem. Teraz już mam pewność, że trzeba to zrobić troszeczkę inaczej, już teraz mam troszkę inne do tego podejście. Na przykład Clarinervium obecnie nie ucierpiało w ogóle, plus jeszcze wyprodukowało liścia i mam mnóstwo tych liści, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem chyba, albo osiem. No a Krystal niestety nie dał rady, za słabo była. E, tu jest to Dressleri X. To będzie ciężko Wam pokazywać mi. Prędzej jakoś umiałam ogarnąć. To jest Dressleri? No i nawet nie, nawet nie, nie potrafię tam zobaczyć. Tak. Robi nowego liścia. Nie za ładnie to wygląda. Nie wiem, czy to jest takie ultra przenawożenie, czy coś. Tak może być. Jest kolejny nowy liść. Tam jest Papi X Dressleri. Bardziej Papi niż Dressleri się zanosi. Z tyłu mamy... Z tyłu mamy Papi Blue, które no nijak nie wygląda jak Papi Blue jak na razie. Marmorata, która... Nie, nie będę nawet mówić o niej. Tu mamy Esmeraldense z Magnificum. Magnificum, hybryda z Esmeraldense. Wygląda jak wygląda. Siedem nieszczęść. Nie wiem, nie umiem się dogadać z nią. Magnificum Sanda Nice. Ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj jest to Magnificum Silver, które jest prześliczne i zamierzam, żeby... Znaczy ogólnie nie chciałam zostawiać u siebie w ogóle żadnego Magnificum, ani tam Forgetti, ale to mi się podoba. Ładne jest. Podoba mi się. Mm, tu jest to moje cudeńko, które było prędzej. W końcu przeniosłam to, to tutaj tak jak trzeba, czyli do, do normalnie tutaj do gruzu. Magnificum Dark z Crystal Hope. Tam mamy to, tą sieweczkę dziwnego Clarinervium i i i i i Anthurium P Polyschistum. W końcu już przypomniałam. Polyschistum. Mm, a tak marnie to wygląda, bo tam zapomniałam ten fluwel ostatnio podlać. Skoczmy na dół, bo tutaj to się już w ogóle pozmieniało i tutaj pojawiły się mm, monstery. Pojawiły się kapusty, czyli pulcher, pulche, pul, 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 pulcha hands up, o tak, który stracił większość liści, coś tam mu się nie, nie wiem, coś tam załamanie miał, chyba jakieś nerwowe po prostu i ja mu urwałam te liście, bo były brzydkie i został o tak, ale będzie ładną, mam nadzieję, że będzie taką ładną kapustą jak, jak Villeanorum, które troszkę zasuszyło do końcówki, więc coś czuję, że z nawozem jest coś średniowo. Zobaczymy. Tu jest ten najnowszy liść.
Taka kapucha, kapucha, kapusta, normalnie kapusta. Nie wiem, czemu to mi się kojarzy, ale taka kapusta, że wow. Metalicum jest tutaj z tyłu, też tak wyjechało z tamtej witryny, ono też potrzebuje przesadzenia, bo już wychodzi z doniczki. Tutaj mamy te, tutaj co to było? Tutaj są wszystkie te um, monstery, czyli mint, czyli um, Indonezjan i, i, no i zapomniałam. Zwykła variegata, Indonezjan i, i mint, no. To chyba tak było, tak było. Tutaj to pseudo coś tam z makrolobem, zawsze zapomnę sprawdzić nazwę dokładnej, jak to tam w końcu szło. No i tu są te dziki, czyli mm, Dioscore. I tutaj też są, i wam powiem, że ta miała takiego ładnego liścia i on zdechł. Nie wiem, o co chodzi. Po prostu zdechł. Zobaczymy, co będzie. A to po prostu jak jeszcze nie ruszyło. Nie chcę ruszyć. A Piper... Um, o, będzie listek nowy. Nie wiem, co z nim zrobić, bo tak wymyśliłam, że on tutaj będzie, tak... Nie wiem, czy muszę go tu jakoś pod, pod, pod gdzieś coś, żeby tutaj tak zakręcił. Nie będzie rósł. Tak, tak samo jak tutaj tak bardzo zakręcałam i tak bardzo jej nie pozwoliłam iść do góry, że ona umarła sobie tutaj na tym pędzie. Muszę to urwać, muszę to uciąć, bo nie będę tego rwała. I sobie wypuściła w innym miejscu. Także dobra, bo tutaj też jest kolejny i kolejny. I tutaj też jest jakiś kolejny i tam pełno jest w maluchów, o tam idzie mnóstwo małych nowych. Także spoko. No i tutaj ten dziwny, i znowu widzicie, tutaj to robi mi to samo co poprzednio, czyli usycha te dolne liście i puszcza tu kolejne, więc znowu będzie trzeba to urwać, żeby pewnie gdzieś tu wypuściło. Takie dziwne to pnączo coś tam. No także tak jak mówię, tutaj ta witrynka wydaje mi się teraz taka bardzo mała. Skaczemy do ostatniej. No i w ostatniej, ta to już w ogóle naprawdę przy tamtej dużej witrynie to wszystkie i tak wyglądają malutkie są i tak mało miejsca mają i takie małe roślinki są w nich, w porównaniu do tamtej oczywiście. Um, królowa, która... A, właśnie jeszcze takie nawiązanie, kiedyś też miałam z Equagenery królową. Wiecie co zrobiłam? Ubiłam ją. Po prostu ją ubiłam, zapomniałam o niej, że jest w kuchni na parapecie i po prostu zapomniałam ją podlewać. I ona sobie wyschła na wiór. Po prostu mam po niej takiej ogryza, takiego wyschniętego na wiór totalnie. Brawo ja. Natomiast ta będzie tutaj chyba coś z siebie kluła, ale zobaczcie, jak ona już wychodzi korzeniami do góry. Ona potrzebuje większej doniczki. Mm, tutaj też kolejny dubel, który jest śliczny, ale chyba będzie opuszczał mój dom. Chyba tak będzie. Chyba ktoś go dostanie, bo, bo nie chcę mieć dubli. Tutaj ten, mm, to było co? Ym, Indoportis kosem X? Tak. E, znowu idzie nowy liść, stary łup. Nie mam pomysłu, nie wiem, co z tym zrobić. Tak mi się podoba, takie ma piękne liście, tak zapowiadają się zawsze pięknie, a potem się robi to samo. Nie wiem, czy nie przemieścić go do innej witryny, może tutaj warunki mu nie do końca odpowiadają.
Natomiast tam są bulwy i ja je widzę, wy ich nie będziecie widzieć, ale, um, ale one... Um, nie wiem, czy ich nie wyrzucić też, bo jakoś tak długo tam się nic nie dzieje, ale jeszcze poczekam chwilę. Tutaj jest Bozie. E, półka z ukorzenianiem. I tu się ukorzenia to Epi, e, Rhaphidophora tetrasperma, tutaj są maluchy, jakiś Noid, jakiś e, Gigi. E, tutaj są te e, peperomie, które już e, ogonki im obumarły, więc już wiem, że e, ciężko. Tutaj Nigrolaminum Gigi z Forgetti dostało grzyba. Albo coś. Albo coś tu się mu dzieje po prostu. Ale już nowego liścia kluje, ale strasznie to zaczyna znowu opłakanie wyglądać.
E, tutaj jest Kos X, który w końcu wygląda ładnie. No dobra, tu ma takie trochę, wiecie, chyba za dużo przygięłam ostatnio z nawozem. Spiritus Sancti chyba będzie produkował liść, chyba, chyba. O, Magnificum kolejne, które już mam. I już naprawdę tych Magnificum mam ze trzy albo cztery i też będę się pozbywać. I Super Silver, który wygląda średnio. Znowuż średnio, jakby. Tutaj chyba są najbardziej problematyczne rośliny. I tam na dole półka brudna, oprócz tego, że brudna, <laughs> to jest półka śmierci, czyli tam są takie, tam jest chyba Forgetti jakieś i coś tam jeszcze, co tam było? Coś, a, Luxurians. Zobaczymy, co z niego będzie, ten odcięty, czy coś będzie dawało, czy nie. Więc tutaj tą witrynkę zamierzam przestać pokazywać na razie, dopóki nie dojdę z roślinami tutaj do ładu, no bo, no bo w jakim celu mam pokazywać coś, co się ukorzenia. No jak się ukorzeni, to będziecie widzieć, jak będzie rosło. E, dobrze, moi kochani. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i trzymajcie się. Cześć, pa pa!